PRO-ZAP. Zakład Projektowania Technologii i Automatyki w Ostrowie Wielkopolskim. Firma PRO-ZAP zajmuje się kompleksową realizacją zadań z zakresu automatyzacji procesów i integracji systemów. Doświadczenie, sprawdzone rozwiązania techniczne, nowoczesne technologie, najwyższej klasy serwis i wsparcie klienta to nasze atuty. Zatrudniamy ponad stu wysoce wykwalifikowanych pracowników i współpracujemy z najlepszymi na rynku ośrodkami badawczymi i dostawcami. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku pracujemy nieprzerwanie dla przemysłu motoryzacyjnego, spożywczego, chemicznego, górniczego, a w ostatnich latach również dla branży lotniczej. Od dwa tysiące ósmego roku PRO-ZAP jest częścią grupy kapitałowej INTROL, notowanej na warszawskiej Giełdzie Papierów Wartościowych. Grupa INTROL to polski holding wiodących spółek inżynieryjnych z rynku energetyki, ochrony środowiska i automatyki przemysłowej. Grupa zatrudnia ponad tysiąc sześćset pracowników, w tym blisko sześciuset wykwalifikowanych inżynierów, generując obroty na poziomie pięciuset największych polskich przedsiębiorstw. Dynamiczny rozwój i inwestycje w park technologiczny pozwoliły na oddanie w dwa tysiące dwunastym roku nowoczesnej hali montażowej. W dwa tysiące czternastym roku uroczyście świętowaliśmy obchody dwudziestolecia powstania naszej firmy. PRO-ZAP dostarcza gotowe rozwiązania dla dowolnych aplikacji automatyzacji produkcji, procesów ciągłych oraz monitoringu i telemetrii. W naszej ofercie znajdują się zautomatyzowane urządzenia wchodzące w skład systemów produkcyjnych różnych wyrobów. Do ważniejszych naszych produktów można zaliczyć stanowiska montażowe i kontrolne, linie produkcyjne, stanowiska zrobotyzowane, stanowiska testujące, urządzenia paletyzujące, maszyny pakujące. W ramach naszych usług oferujemy dostawę kompletnych urządzeń, a także prowadzimy modernizację, przebudowę, dostosowanie do nowych produktów istniejących maszyn i stanowisk. Mając do dyspozycji doświadczonych mechaników konstruktorów, elektryków, automatyków i programistów, jesteśmy w stanie realizować każde zadanie z zakresu usług inżynierskich, jak i integracji systemów. Zoptymalizowany proces zarządzania projektem pozwala na uzyskanie najlepszych efektów jakościowych oraz gwarantuje terminowość wykonywanych zleceń. PRO-ZAP nieprzerwanie się rozwija. Wyznacznikiem takiego trendu jest wzrost zatrudnienia, poszerzenie portfela zamówień oraz dynamiczny wzrost przychodu.
Naszymi klientami są firmy będące liderami światowej gospodarki z Europy, Azji, Ameryki Południowej i Północnej. Zakład posiada wdrożony system zarządzania jakością E N I S O dziewięć tysięcy jeden oraz system zarządzania bezpieczeństwem i higieną pracy P N N osiemnaście zero zero jeden. Wdrożony przed kilkoma laty system Kaizen doskonale sprawdza się w realizowaniu opracowanych procedur i ciągłego doskonalenia oraz usprawnienia procesów wewnętrznych i organizacji pracy. Wychodząc naprzeciw oczekiwaniom naszych klientów, analizujemy i zaspokajamy ich potrzeby oraz gwarantujemy pełne zadowolenie z podjętej współpracy. Zapraszamy!